Partnerami Radia Doba są Fundacja Ziemi Sudeckiej, Studio Językowe Status i portal doba.pl. Radio Doba. Każdy na temat.
Daria Michalska jest w naszym studiu. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Przy drugim mikrofonie Tomasz Kuriata, jak to zwykle w podcastach na radiodoba.pl. Chociaż już teraz chcę powiedzieć, że pojawią się też nowe osoby, które będą prowadziły rozmowy podczas właśnie przy tym stole. Pięknym, prawda?
Bardzo.
<laughs> Wymuszone.
Jestem.
Dzisiaj jesteś w roli...
Niezmiennie się zachwycam za każdym razem.
Tak, czuję tą nutkę ironii w głosie, ale dzisiaj nie o tym. Prezeska Stowarzyszenia Pomocy Dzieciom ANANAS jest w naszym studiu. Dzisiaj, mimo tego, że już kiedyś rozmawialiśmy w ogóle o stowarzyszeniu w ramach różnych rozmów, w różnych konfiguracjach, to dzisiaj koncentrujemy się tylko na działaniach stowarzyszenia. Dla tych, którzy nie wiedzą, o co chodzi, którzy nie słuchali naszych podcastów, którzy zapomnieli, o czym rozmawialiśmy, kilka słów na temat tego, czym zajmuje się to stowarzyszenie.
Stowarzyszenie Pomocy Dzieciom ANANAS, jak sama nazwa wskazuje, no właśnie zajmuje się tą pomocą dzieciom, młodzieży. Stowarzyszenie istnieje od 2011 roku i pierwotnie działa dalej przy szkołach niepublicznych w Bielawie, gdzie ma swoją siedzibę. Zajmowało się zawsze tą i pomocą i społeczną, i socjalną, i patriotyczną, <laughs> jakąkolwiek, i też wycieczki organizowaliśmy. Różne rzeczy się działy, pozyskiwaliśmy też środki dla naszych uczniów. Natomiast ja jestem od niedawna prezeską stowarzyszenia i też ponieważ prowadzę szkoły niepubliczne, to są szkoły bezpłatne, też często młodzież wymaga takiej pomocy psychologicznej. No i poszliśmy dalej i wymyśliłam, żeby jednak jest taka potrzeba, dostrzegamy tą potrzebę pomocy dzieciom, młodzieży w kryzysie psychicznym i od 2022 roku, tak od końca już właściwie, rejestrujemy zbiórkę publiczną i staramy się wszelkimi sposobami pozyskać środki na właśnie interwencje kryzysowe, na rozmowę z psychologiem w takich sytuacjach, kiedy czujemy się źle, coś nam doskwiera, nie pozwala funkcjonować, jeżeli takie obniżenie nastroju, które no mamy wszyscy, utrzymuje się, nie wiem, 2 tygodnie na przykład. To nie jest typowe, bo możemy mieć chwilowe.
Nie chcemy się spotykać z ludźmi, tak, oczywiście.
Wycofujemy się. No, szerzej powie oczywiście pani psycholog tutaj, która jest ze mną na ten temat w następnym podcaście. Natomiast ja tak staram się krótko. To jest ten moment, żeby zgłosić się do psychologa, zgłosić się po pomoc.
Wiem, że
A ten jest już, ten psycholog, ta psycholożka jest od tego, żeby już ukierunkować człowieka, czy to naprawdę wystarczy ta jedna rozmowa, czy kilka rozmów, czy jest mus do tego, żeby wysłać na przykład na psychoterapię albo do psychiatry, prawda?
tak, żeby
Ale o tym będziemy szerzej mówić już z panią Kariną Adamowicz, już teraz zapowiadamy ten kolejny podcast.
oczywiście to może być bardzo różnie, tylko chcę Państwu powiedzieć, że my jesteśmy niewielką organizacją, nie możemy się porównywać z ogromnymi fundacjami. Niemniej jednak jest taka potrzeba, żeby ten obszar zagospodarować, chociażby na terenie powiatu dzierżoniowskiego, ale nie tylko. Ja się tu absolutnie nie zamykam. Jeżeli dziecko zgłosi się, bo akcja jest ogólnopolska, z Polski, nie wiem, z Wałbrzycha, z innego miasta gdzieś dojedzie i takiej pomocy będzie wymagało, jak najbardziej tak. My współpracujemy tutaj z poradnią psychologiczno-pedagogiczną Mentor, ale to może być też każda inna poradnia, gdzie taka potrzeba zaistnieje. I w tej chwili taką pomocą obejmujemy uczniów naszych szkół, to jest około 170 osób, którzy uczniowie mają tą pomoc bezpłatną cały czas podczas pobytu w szkole, jeżeli coś by się wydarzyło.
Mówimy o twoich szkołach niepublicznych.
Mówimy, bo jakby stowarzyszenie działa na terenie szkół. Natomiast te zbiórki organizujemy też dla osób z zewnątrz, czyli wcale to nie muszą, bo teraz niektórzy tak kojarzą, że stowarzyszenie to tylko szkoły niepubliczne. Nie, nie, nie. To jest działalność jakby taka ogólnopolska, więc jeżeli robimy jakieś akcje, zbiórki, to na całą Polskę. I te środki są przeznaczane właśnie na te spotkania z psychologiem. I też muszę powiedzieć, że w tej chwili
No nie są to pieniądze na działanie twoich szkół, tylko na działanie pomocy, w tym wypadku tej pomocy psychologicznej.
nie, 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 nie. Typowo dla osób, którym rzeczywiście coś się dzieje i też chcę powiedzieć, że
Albo którzy nie wiedzą, że z nimi coś się dzieje, po prostu chcieliby się dowiedzieć co.
albo tak.
No i po to jest ta pomoc. Ale mówię szerzej o samej pomocy, to już z panią Kariną Adamowicz, ale wiem, bo dyskutujemy, rozmawiamy często, że stowarzyszenie potrzebuje się gdzieś pokazać. No teraz dzisiaj jesteś tutaj w studiu jako właśnie prezeska tego stowarzyszenia ANANAS, że dobrze być gdzieś na zewnątrz, na jakichś imprezach, na jakichś eventach, nie wiem, w szkołach, zachęcanie młodzieży do wolontariatu. Chciałbym, żebyś trochę więcej na ten temat powiedziała. Co można zrobić i kogo o tą pomoc w tym wypadku prosić?
Jak najbardziej, bo też muszę Państwu, <laughs> ja proszę wszystkich Państwa, bo tu każda złotówka się liczy. Dobrze, że Tomku o to zapytałeś, bo chcę Państwu powiedzieć, że to nie jest prosto zdobyć te środki. To może się tak wydaje, że nasi wolontariusze chodzą, zbierają, pokazują się, ale oni nieraz przynoszą 30 złotych. To są po prostu drobne. I tak naprawdę To jest ciężko, żeby w ogóle ktoś wpłacił, ale jeżeli jest impreza, czy samorządowa, czy jakaś gminna, czy event w firmie, czy ktokolwiek zechce, dożynki, tak, dużo rzeczy się dzieje.
Dożynki, festiwal biegowy, mnóstwo takich imprez jest.
Jeżeli się nas zaprosi albo poinformuje o tym, to będziemy z wolontariuszami i przy okazji można zrobić coś dobrego, coś na cel charytatywny, na społeczny. I wiecie Państwo, no w tej chwili dzięki takim sytuacjom to nie zawsze zbierzemy jakąś kwotę, ale chcemy jakby wyjść, pomóżcie nam po prostu. My nie jesteśmy w stanie sami.
Znaczy też ja mam świadomość chyba i dużo ludzi ma taką świadomość, że taka pomoc psychologiczna, psycholog, dobry psycholog to są też określone pieniądze, to jest, nie wiem, od 100 do 200 złotych godzina takiej psychoterapii, czasem więcej, więc mamy świadomość, że no wiadomo, te 30 zł jest potrzebne, bo jak dołożymy kolejne 30, 30, to się ta godzina nazbiera.
To jest koszt. To jest koszt, tak, oczywiście. Jak najbardziej. My jesteśmy wdzięczni za każdą złotówkę, bo właściwie utrzymujemy się.
Ale podkreślmy jeden element, że ta pomoc kryzysowa czasami to jest, znów powie o tym więcej pani Karina, ale czasami to jest, nie wiem, jedna godzina, czasami 10 godzin.
Tak jest.
Umiemy liczyć i mnożyć, bo tego się uczyliśmy już w podstawówce, więc mamy świadomość, że tych pieniędzy no, potrzeba, tak?
A chciałabym, tak,
I ta świadomość u ludzi też jest potrzebna i jak ktoś ma taką świadomość albo spotkał się z takimi problemami, to myślę, że nie trzeba mu tego tłumaczyć, jak to jest ważne, jak to jest istotne, a nie każdego na taką sensowną terapię stać.
jak najbardziej. Wiemy, że to są drogie rzeczy, a zdarza się właśnie, że ktoś potrzebuje. Natomiast kolejki w publicznych poradniach są oczywiście długie i być może już będzie za późno, a tu chodzi o to interwencję, żeby zdążyć na czas.
A my mówimy o interwencjach kryzysowych, tak? To wstrzymaj się z depresją jeszcze 6 miesięcy i wtedy tam pójdziesz do...
Tak. Depresja nie ma wakacji, prawda? Nie czeka teraz po wakacjach, się dzieje.
Wiemy.
Ja już wiedząc, że mamy troszeczkę środków, możemy uruchomić nową pulę tych interwencji kryzysowych. Nagrałam to szybciutko właściwie, stojąc na światłach, że jest i już się zgłosiły osoby. To często się dzieje, że to dzwoni mama, że to dzwoni nauczyciel, że to koleżanka, znajomych. To my to już załatwiamy też bardzo dyskretnie, ale proszę naprawdę nie czekać, ponieważ te pieniądze pewnie szybko się rozejdą, a chcemy pomóc tu i teraz jak największej liczbie osób. Oczywiście nie wszystko nasza pani psycholog, nasza pani traumatolog może jakby objąć te dzieci swoją opieką, więc też taka prośba do wszystkich psychologów, wszystkie ręce na pokład. Jeżeli państwo, ja wiem, że dużo pracujecie, ale macie, nie wiem, godzinkę, dwie, zgłoście się do nas, że ja będę mogła na przykład w piątki tą godzinkę dla was. Będzie nam po prostu łatwiej, bo też nie chcemy, żeby te dzieci czekały w kolejce, bo psycholodzy są zajęci, a tu jest jakaś...
No dobrze, jakby psycholog jednak się wyspał, czy psycholożka wyspała, tak.
Tak. Tak, no nie mogą pracować cały czas.
Oczywiście.
Potrzebujemy zmienników, także zachęcamy do współpracy.
A ja chciałem się ciebie zapytać o tą ciekawostkę, bo tutaj przed włączeniem nagrywania opowiedziałaś historię małżeństwa z Warszawy, która planuje, czy chciałaby po prostu wesprzeć tą działalność, bo to ciekawa historia i ciekawe podejście w ogóle do urodzin, imienin, tak?
Mhm.
Zresztą nie pamiętam. To proszę cię, żebyś o tej historii opowiedziała.
Muszę powiedzieć, że ja sama już nieraz miałam taki kryzys, Boże, tyle robimy, no nie jesteśmy w stanie zebrać tych pieniędzy, nie jesteśmy w stanie wszystkim pomóc, no ale robimy to.
No ale wiadomo, że nie da się wszystkim pomóc.
Tak. I nagle telefon właśnie od znajomego, gdzie pewne rzeczy chyba z Warszawy są bardziej widoczne, że współpracowali jako małżeństwo z inną fundacją i po prostu zasilali konto, ile mogli oczywiście, czy robili jakieś różne spotkania towarzyskie i zamiast właśnie prezentów, zamiast kwiatów prosili, żeby po prostu wesprzeć działania danej fundacji. I niedługo będą mieli urodziny i rocznicę ślubu, więc robią dużą imprezę i chcieliby właśnie porozmawiać na temat tego stowarzyszenia, jak mogą pomóc, czy może mi by pomogli, bo już pomagali tyle innej fundacji.
A przy okazji mówią, żeby nie kupować im prezentów, nie kupować kwiatów, tylko...
Tak, tak, tak. Chodzą z puszkami i oni później podczas tej imprezy tyle, ile zbiorą, drugie tyle dokładają. Więc pomyślałam sobie, matko, to są tacy cudowni ludzie, zwłaszcza, że ja jestem...
Ale ja czuję, że to się zaczyna dziać, bo już tu widzę gdzieś tam pod swoich znajomych, gdzieś tam się obserwuję, nie wiem, na Facebooku, że ktoś mówi, że ma właśnie urodziny i robi jakąś zbiórkę w związku z tym na jakieś właśnie cele, czy jakiejś fundacji, czy jakiegoś stowarzyszenia.
Ale tutaj Państwo mnie znacie, bo ja jestem też stąd, więc można podejść tak i dowiedzieć się, że rzeczywiście my to robimy i te środki przeznaczane są właśnie na tą pomoc.
Czyli ludzie zaczynają... No raczej.
Marzeniem moim jest ufundowanie terapii całej. Ta terapia wiadomo, że nie wiadomo kiedy się skończy, czy za rok, czy za dwa. Na razie, na ten moment, jak tak jeszcze wczoraj zaglądałam do dokumentacji, od kiedy to się zaczęło, to jest około setki osób, którym pomogliśmy, chyba około 40 na 30 paru do maja chyba było w tym roku. Z tym, że to nie jest tak, że tyle godzin, bo jedna osoba tak, może mieć jedną godzinę i wystarczy, że porozmawia z psychologiem, jakoś sobie to poukłada, a nieraz potrzeba tych godzin 10 dla jednej osoby albo więcej, ale też nie może jedna zabrać całej puli, więc tak musimy, jest to bardzo trudne.
Tak jak trochę wspomniałem, tak jedna osoba... No dlatego ja rozumiem jakby cel tej całej akcji, zbieramy na ten najtrudniejszy moment, w którym mamy się ukierunkować, tak? Załatwić, co robić dalej, żeby ktoś czuł, że nie jest z tym swoim problemem sam.
Tak, i skupiamy się tylko na tym.
Ten pierwszy moment zresztą jest, uważam, najważniejszy. W ogóle, żeby on był, bo czasami kończy się to nie za dobrą historią, prawda?
Tak, to żeby... Oczywiście i też chciałam Państwu powiedzieć, że ja cały czas mam wrażenie, że jesteśmy na początku drogi, że to jest dopiero początek tego, co jesteśmy w stanie zrobić, jakie są moje oczekiwania. Chciałabym, żeby ci nasi wolontariusze też byli doceniani, bo to jest naprawdę garstka ludzi, która zajmuje się stowarzyszeniem. Jest to organizacja non-profit, pożytku publicznego. My nie pobieramy żadnego wynagrodzenia, my wszyscy jesteśmy wolontariuszami i dobrze, żeby to wybrzmiało. I też szukamy wolontariuszy, także można nam coś wpłacić, można do nas się zapisać jako wolontariusz, można po prostu przekazać ulotkę albo numer KRS czy numer konta, jakakolwiek pomoc.
Czy zachęcić, bo właśnie zaczął się rok szkolny, czy zachęcić uczniów do tego, żeby działali w ogóle w wolontariacie, w tym wypadku w wolontariacie tego właśnie stowarzyszenia, które dzisiaj reprezentujesz.
Tak. To tak, chociaż każda szkoła właściwie zajmuje się wolontariatem i też może powiem o takiej propozycji dla wszystkich szkół, to już będziemy wysyłać lada dzień, ponieważ kończy nam się kolejna zbiórka publiczna i chcielibyśmy jeszcze dozbierać troszeczkę tych środków finansowych, więc każda szkoła dostanie od nas gadżety, puszkę, która się zgłosi oczywiście i w jakikolwiek sposób będą mogli zorganizować taką akcję Stop Depresji Samobójstwom Dzieci i Młodzieży na terenie swojej szkoły.
O tym wiem, że w szkołach się po prostu rozmawia, więc jak się rozmawia, to ludzie jakby szkoły rozumieją, że ten problem po prostu jest, on nie jest wydumany, on nie jest wymyślony, on nie jest wyolbrzymiony, a wręcz za mało się nawet o nim mówi, więc jakby tego elementu nie trzeba tłumaczyć.
Więc myślę, że tak.
A jak jeszcze no,
Tu nigdy nie jest za mało, tu jest zawsze, tu wszystko się przyda.
proszę mi uwierzyć, mam taką świadomość, rozmawiam z ludźmi, z przyjaciółmi, znajomymi, sąsiadami, ten problem naprawdę funkcjonuje i jest no, głęboki. Naprawdę, i to mówię tak delikatnie, subtelnie, po prostu
Cieszę się, że ta świadomość w ogóle w nas już jest taka w tej chwili, że wiemy, co to jest kryzys psychiczny, wiemy, co to jest interwencja, wiemy, gdzie tą pomoc można znaleźć.
wiemy, że osoba, która ma problemy psychiczne, ma problemy ze sobą, ma depresję, to nie jest jakiś głupek, wariat, żeby nie używać gorszych słów, ale to kiedyś tak funkcjonowało.
Absolutnie.
Dzisiaj ta świadomość tego, ale bardzo i bardzo dobrze po prostu zbudowana jest ta świadomość, to był ten pierwszy krok, tym drugim jest to, żeby jeżeli możecie komuś pomóc, to po prostu pomóżcie, nawet w postaci wolontariatu.
Myślę, że już jest to odczarowane troszeczkę.
Jeżeli nie macie nawet możliwości finansowych, można pomóc, informując jak najbardziej.
Nawet baner na płocie można powiesić, w jakikolwiek sposób nam pomóc, czy kupić na przykład broszkę ananasa. Ja tu też dzisiaj mam przypiętą i słonika, symbol poradni psychologiczno-pedagogicznej, tęczowego, poradnia dla wszystkich.
Więc zachęcam do pomocy.
I jest też taka, nie wiem jak to nazywa, bluzka, tak, bo jestem facet, wiesz, ja nie odróżniam tam koszula.
Koszula.
No, bałem się powiedzieć koszula, ale to wiesz, różowa, tak, to jest powiedz, że to jest różowe, że ja się nie mylę, tak?
Tak, nie no, zgadza się.
Facet zgadł kolor, to wygrał normalnie już prawie tam.
To nawet tak pasuje, tak, do tych elementów z Radia Doba.
No to właśnie chciałem powiedzieć, także dziękuję <laughs> bardzo dobrze.
Przygotowałam się.
Będzie zdjęcie na dowód tego, że ta różowa koszula jest. Powiedzmy tylko, że kolejny podcast to już z panią Kariną Adamowicz. Tam już się skoncentrujemy na samym tym kryzysie, bo ona jest i psychologiem, i psychotraumatologiem.
Pracuję z naszą młodzieżą i pomaga właśnie interwencją kryzysową w naszej poradni, w naszym stowarzyszeniu.
Zajmuje się interwencją kryzysową.
Także szerzej Państwu opowie o tym problemie, z czego to wynika, co można zrobić, jak pomóc. No i zgłaszajcie się, nie czekajcie.
Wszystko wiadomo.
Pomoc jest blisko.
Daria Michalska, prezeska Stowarzyszenia Pomocy Dzieciom ANANAS. Tutaj te przypinki będą też widoczne na zdjęciach, może takie zbliżenie zrobimy, żeby było wiadomo, jak to wygląda.
Otrzymasz ode mnie, Tomku, na pamiątkę.
Jak widać wspieram, nie tylko informacyjnie wspieram to, co to stowarzyszenie robi i budujemy tą świadomość i ona jest chyba w tym wypadku najważniejsza. Jeszcze raz Ci dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję również. Dziękuję Państwu.
Słuchaliście podcastu Radia Doba. Radio Doba.
Każdy na temat.
Partnerami Radia Doba są Fundacja Ziemi Sudeckiej, Studio Językowe Status i portal doba.pl.